Hej, hej! Ultraski, ultrasi. Biegacze i biegaczki. Ja właśnie zrobiłem poranne truchtanie. Jest moc. Czuję energię. Powiem wam, że to jest piękny okres dla biegacza, ultrasa. Taka pogoda. Nie jakieś latko, ciepełko. Tutaj dopiero poznasz prawdziwych zawodników. Nie tych sezonowców, którzy wychodzą latkiem, popykają sobie parę kilometrów. A jak przychodzi zima, to chowają się na halach treningowych, bieżniach mechanicznych, po domach, bo za zimno. Ja kończę już okres roztrenowania. Od 1 grudnia ruszam ostro z planem treningowym. I tobie też radzę. Zima to najważniejszy okres treningowy. To jest okres, kiedy naprawdę poznajesz samego siebie. Kiedy najwięcej możesz wypracować. To jest ciężka orka. Bez względu na temperaturę. Zima to jest okres, kiedy trenujesz swoją psychę. Wiem, że powiedzą ci i wyczytasz, że jak za niska temperatura, to nie wychodzić, bo niezdrowo. Guzik, gówno, prawda. Masz wychodzić. Jeżeli oczywiście pretendujesz do miana ultrasa, albo jesteś ultrasem, a ultras, jeżeli nim już jest, to nawet się nie zastanawia. No bo jeżeli jesteś ultrasem i chcesz może pobiec kiedyś Bajkał, może na Alasce, kole podbiegunowym, a nawet ultramaraton karkonoski, ten zimowy, to musisz mieć zaliczone biegi, treningi zimowe przy każdej temperaturze. Żebyś poznał swój organizm, żebyś wyćwiczył swoją psychę, żebyś wiedział, jak zachować się w takich skrajnych warunkach, żebyś przygotował sobie sprzęt. Przy niskich temperaturach warto zabierać ze sobą chociażby sprzęt. Bukłak, napełnić go, zobaczyć czy na pewno bukłak, czy na pewno bidony, czy jak je zabezpieczyć, jak pić, jak chociażby sikać przy minus 25 i wietrze. <laughs> Zdarzają się takie sytuacje, że musisz wyciągnąć <clears throat> wnioski. Także nie bądź miękki, tylko ruszaj z planem treningowym, zimowym. To jest bardzo ważny okres. A poza tym zobacz, jak jest pięknie. Co prawda jest jesień, 1 stopień, Ale jak już się rozgrzejesz, to jest super. Wracasz do domu naładowany energią pozytywną, dotleniony. Cały dzień przed tobą. Piękny, radosny. W lesie już nie spotkasz grzybiarzy. Komary cię nie wcinają. Pięknie. No ale żeby ruszyć z tym planem treningowym zimowym, wiedz jeszcze jedno, że musisz wygonić lenia. Wygonić swojego lenia, który siedzi gdzieś tam pod skórą. Żebyś nie przeciągał tego roztrenowania aż gdzieś do marca, bo później już będzie za późno. Jeżeli planujesz jakieś dłuższe zawody, to jeżeli zaczniesz trenować w marcu, to zapomnij, że się tak na tyle utwardzisz, żeby przebiec chociażby, nie wiem, setkę po górach, czy chociażby 7 szczytów w lądku. Jak się zmotywować? Ostatnio wrzuciłem fotę z informacją, że zadzwoniłem do swojego serdecznego kumpla Tomka Ultrasa, który mnie swoim entuzjazmem, swoim podejściem do biegania, swoim planem, który mi nakreślił tygodniowym, nakręcił mnie. Mnie, który stara się was w jakiś sposób motywować. Ale to motywując was, motywuję również siebie. Też jestem gościem, który ma tego lenia, którego chce pokonywać każdego dnia, który ma jakieś tam cele. Pamiętajcie, że człowiek sukcesu, człowiek, który coś osiąga, czy to w bieganiu, biznesie, życiu, musi każdego dnia ze sobą walczyć. Zwłaszcza w tym okresie jesienno-zimowym, kiedy w domu jest ciepełko, ciepełko pod kołderką, można wypić sobie ciepłą kawę, grzane piwo, grzane wino. Gdzie tu organizm myśli o tym, żeby wychodzić i orać zimową porą, przebijać się przez mrozy, śniegi, słotę, błota. Ale taka jest dola ultrasa. Także pamiętaj, każdego dnia przełamuj się, zniszcz w sobie lenia, zmotywuj i wychodź. Masz cel. Jesteś ultrasem, ultraską. Życzę Ci powodzenia. Ja ruszam od grudnia. Ogień na ogień, jak to mówił mistrz Rybicki. Miłego dnia życzę. Cześć. Hej.